Kolejami śląskimi do pracy, do szkoły, na uczelnię, na wycieczkę.
Przed nami wielkie święto, będziemy mieć Industriadę, czyli będziemy mogli zwiedzać różne muzea, a także obiekty poprzemysłowe. Jak to zrobić? Niekoniecznie samochodem, jak się okazuje. Z nami tutaj na peronie dworca P K P w Katowicach Patrycja Tomaszczyk, rzecznik prasowa Kolei Śląskich. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Cię, Łukaszu, witam słuchaczy, no i też mogę powiedzieć witam widzów tym razem.
Dobrą alternatywą są właśnie pociągi.
Ekologicznie i szybko, myślę, przede wszystkim bezpiecznie do celu, również w czasie Industriady, której akurat Koleje Śląskie partnerują po raz już kolejny.
Możemy dojechać praktycznie wszędzie kolejami.
Kolejami śląskimi akurat możemy dojechać wszędzie na terenie województwa śląskiego, ale jeżeli zajrzymy chociażby na stronę wspomnianej Industriady, to możemy zorientować się, jakie dokładnie ciekawe obiekty znajdują się na mapie i w jaki sposób możemy się tam dostać pociągiem.
To możemy oczywiście sobie skorelować i połączyć z rozkładem jazdy Kolei Śląskich, a ten rozkład znajdziemy na stronie internetowej.
Zdecydowanie tak, ale ten rozkład znajdziemy też na dworcu, na przystankach, na stacjach, więc myślę, że możemy spokojnie zerknąć, o której mamy pociąg.
To co, to gdzie teraz jedziemy, Patrycja?
No, myślę, że Ruda Śląska może być dobrym kierunkiem. Co ty na to?
Stacja Biblioteka?
Okej.
Dobra, zobaczymy, czy będziemy długo czekać i czy sprawnie przebiegnie podróż. W takim razie idziemy sprawdzić, o której pociąg. No to co?
W drogę!
Jedziemy. No i jesteśmy. Jedziemy wreszcie bez problemu. Znaleźliśmy z Patrycją miejsce w pociągu. Biletów zapomnieliśmy.
Spokojnie, Łukasz, przy okazji Industriady bilety nie będą potrzebne, pod warunkiem, że podróżni, pasażerowie, uczestnicy Industriady wejdą na stronę internetową Kolei Śląskich, gdzie można dokonać rezerwacji. Jak to teraz działa w praktyce? Rezerwujemy przejazd maksymalnie dla sześciu osób przez internet, a w dniu trzeciego września okazujemy potwierdzenie tej rezerwacji albo w formie elektronicznej, albo papierowej i na tej podstawie możemy odbyć taki darmowy przejazd w celu zwiedzenia ciekawych miejsc związanych z wydarzeniem.
Tam i z powrotem.
A no właśnie, bardzo ważna informacja, dodałeś tam i z powrotem gratis.
Dzień dobry paniom.
Dzień dobry panu. Dzień dobry panu.
Chciałem się zapytać, bo teraz wyjechaliśmy z Katowic. Gdzie to my powinniśmy z Patrycją wysiąść, jeżeli chcemy odwiedzić stację Biblioteka?
Proszę pana, to musi pan wysiąść na czwartej stacji. Przejdzie pan, wysiądzie pan z pociągu i przejdzie pan na drugą stronę i jest Biblioteka Śląska.
Okej. Po drodze jakie mamy stacje?
Załęże, Chorzów Batory, Świętochłowice i Ruda Śląska, Chebzie i Ruda Śląska.
I jak podróżuje się kolejami śląskimi?
Bardzo dobrze się podróżuje, nie narzekamy.
Dobrze, to nie przeszkadzam. My wysiadamy. Miłej podróży.
Do widzenia, dziękujemy.
No i jesteśmy. Wysiedliśmy na dworcu Ruda Śląska Chebzie. Ta podróż nie trwała długo, szybko i komfortowo.
Słuchaj, komfortowa podróż i to w jakim doborowym towarzystwie. Mieliśmy jeszcze współpasażerki, które jak się okazały wiedziały absolutnie wszystko na temat tego miejsca, do którego teraz się wybieramy.
Tak, i to jest chyba też pozytywne w podróżowaniu koleją, że możemy poznawać nowych ludzi i obserwować wszystko to, co nas otacza, a podróżując samochodem nie zawsze jest to możliwe.
Możemy bezpiecznie korzystać z telefonu komórkowego, możemy przeczytać książkę, możemy nawiązać jakąś ciekawą znajomość. Kto wie, jakie będą tego owoce, ale możemy też zwiedzić obiekty takie jak chociażby ten, który znajduje się w Rudzie Śląskiej.
Stacja Biblioteka. No dobrze, to idziemy i zobaczymy, jak wygląda od drugiej strony. Kilkanaście schodków pod górę, mamy mały trening kondycyjny, ale nie jesteśmy absolutnie zmęczeni, wręcz przeciwnie, jesteśmy zachwyceni tym, co widzimy.
Łukasz, tak blisko Katowic, a człowiek naprawdę jest totalnie zaskoczony tym, jaki to jest niesamowity obiekt. To tak w związku z dzisiejszą Industriadą wychodzimy wprost do biblioteki. Przed chwilą byliśmy w pociągu, a teraz jesteśmy tutaj. Ja jestem oczarowana miejscem.
Jeżeli tutaj tak łatwo dojechaliśmy, to chyba w inne miejsca w województwie śląskim również możemy odkrywać śmiało.
Zdecydowanie tak. Myślę, że pociąg to jest dobre rozwiązanie, bo jak już dzisiaj ustaliliśmy, rozmawiając nawet z naszymi pasażerkami na pokładzie pociągu, często bywa, że mamy kłopot z zostawieniem, zaparkowaniem gdzieś samochodu. Ta podróż nie jest w pełni komfortowa, a do pociągu wsiadamy i nie musimy się zastanawiać nad tym, w jaki sposób dotrzemy do celu, jak chociażby właśnie tu, do Rudy Śląskiej.
Miejsc takich jak to, jak stacja Biblioteka w Rudzie Śląskiej w naszym regionie absolutnie nie brakuje, a dziś w dniu Industriady jest doskonała okazja do tego, by je poznać.
Audycja powstała przy współpracy z Kolejami Śląskimi.